Witam serdecznie na kanale Dzieje Nevendaar i zapraszam do drugiej części walk dwupolowych jednostek czwartotierowych. W tym materiale zawalczą sobie wszystkie nieumarłe istoty przeciwko wszystkim innym dwupolówkom, czyli jeszcze sobie trzecią część zrobimy, w której to będą walczyli między sobą demoniczne dwupolowe istoty, czyli zwierz i władca demonów wraz z trzema gargulcami będą między sobą walczyć. Jeżeli się okaże, że kolejna część będzie za krótka, to może właśnie w kolejnym materiale zrobimy sobie takie, takie dodatkowe walki dla Krypdry. Ale już bez przedłużania, zobaczmy, jak Krypdra sobie poradzi i dlaczego wszystko wygra. Ty uciekaj, ty uciekaj. Odporność na śmierć, obniżenie poziomu jest od śmierci tutaj, także niestety magolity muszą uciekać, ponieważ Krypdra ma odporność zarówno na śmierć, jak i truciznę, także tutaj zwycięstwo dla Krypdr by default. Nie ma problemu, lecimy dalej. Tutaj co się zadzieje? Obawiam się, że tutaj bot może chcieć smoczymi liszami uciekać, jako że to ma odporność na śmierć. Więc ja sobie pozwolę tutaj zawalczyć osobiście. Krypdry niech sobie tam klepią jak chcą. Aha, już mamy spaczenie, czyli nie będzie uciekał. Bot będzie walczył. Mamy zmianę źródła obrażeń na spaczenie, możemy zranić krypdry. A poziomów nam nie zabiorą. Pancerz został też yy, zniszczony. Wystarczy, żeby jedna krypdra raz nie trafiła, ale nie, już się wyleczył wampiryzmem, no przecież. <laughs> A, dobra. <laughs> Będziemy się nabijać z kryptry w kolejnym odcinku, jak będziemy robić sobie walki z piątotierowymi. No tutaj akurat by default upiorny żmij przegra, bo on zawsze bije śmiercią, więc tutaj nic nie wykombinuje. Tutaj by default Krypdra wygra. Po prostu. Nic tu nie zrobimy. No, ochrony nawet weszły tam na ten, na, na fizyczne. Później, później by weszła w sumie odporność i byłby taki ten, impas, nie? Zobaczmy dalej. Dlaczego Krypdra wszystko wygrywa? Piszcie w komentarzu. Dlaczego Krypdra wszystko wygrywa? Już pisaliście, nie? Swoje pomysły, że jednostka ta nie powinna, albo nie powinna bić dwóch jednostek naraz, tylko jedną, albo nie powinna mieć wyssania poziomu, albo te szanse na wyssanie poziomu powinny być dużo mniejsze.
No, jeżeli będziemy mogli zmniejszyć szanse na to wyssanie poziomu, tak żeby to było stabilne, to to zrobimy. Ja będę na pewno walczył o to, żeby inicjatywę zmniejszyć do czterdziestu. To jest bardzo ważne. Żeby właśnie inne takie istoty demoniczne, które mają te inicjatywy, powiedzmy te czterdzieści pięć czy pięćdziesiąt, gdy gramy mistrzem wojowników w tym przypadku, żeby taki, taki włodarz na przykład, później piątotierowy albo syn Jumira, tak, żeby, żeby te istoty na sto procent zawsze byli przed nimi. Żeby nie było takiej sytuacji, że mają tę samą inicjatywę i Krypdra ma szansę uderzyć takich włodarzy i ich ob-, zde-, zdebufować już do, do władców demonów, nie? Zanim w ogóle włodarz uderzy i podpali. O, to, to powinno być wolniejsze. Jeżeli to będzie wolniejsze, to będzie się dało na to jakoś zareagować. Może nawet ubić zanim zaatakuje, albo dać defa zanim zaatakuje. Jak będziemy, załóżmy, gramy Imperium, gra-, mamy wojowników naszych czwartotierowych, jakichś paladynów albo aniołów, no to jeżeli my będziemy przed tymi krypdrami, to jeszcze pół biedy. Jeżeli będzie sytuacja, że krypdra w ogóle uderzy zanim my się ruszymy naszymi wojownikami, no to, no to jest, e, straszna lipa, nie? Także inicjatywa przede wszystkim do nerfa, e, moim zdaniem. No te zwierzę nic nie zrobią i nic by nie zrobiły, nawet jakby się, e, tę inicjatywę zmniejszyło. Faktycznie można byłoby tutaj w tym momencie pomyśleć o zmniejszeniu szansy trafienia wyssania poziomu. Po prostu. Można by zmniejszyć im szansę trafienia, e, wyssania do tego samego poziomu, jak miał pożeracz zwłok, nie? Bo ich poprzednia forma, pożeracz zwłok, e, on miał sześćdziesiąt procent, nie? No można by też tutaj dać sześćdziesiąt procent. Była też sugestia, że powinno to mieć w ogóle z trzydzieści procent i żeby, e, rosły te szanse na przykład do pięćdziesięciu procent, gdy H P spadną albo coś takiego. E, no, to by trzeba wtedy umiejętność albo zmieniać, albo dorobić trzecią. To, to też nie jest jakieś najlepsze rozwiązanie. Więc, e, no ja jestem za tym, że mogliby sobie mieć faktycznie takie same szanse wyssania poziomu, jak ich poprzedni tier, na pewno nie mniejsze. E, no i ta inicjatywa, nie? No nerf hammerem generalnie trzeba to na pewno potraktować. Znaczy, <laughs> no komedia. Że komedia to będzie w trzeciej części, jak mówię. Jeżeli będzie za krótki materiał z samymi demonami, a pewnie będzie, no to się wtedy da Krypdra kontra wszystko. Na przykład jakoś tak, jakiś bonus będzie. Walki jednostek, yy, dwupolowych, czwartotierowych, część trzecia, plus bonus na przykład, coś takiego się wpisze, czy coś, zobaczymy. Mm. No już mamy onyksowe, już mamy jednego marmurowego.
A, była jeszcze sugestia od jednej osoby z, z naszego teamu, żeby zrobić walkę wysokopoziomowych istot. Że Krybdra, że ona wytraca mocno w swojej sile, gdy walczymy z istotami, które mają, załóżmy tam niebieskie czy pomarańczowe mieczyki. Że to wyssanie poziomu im aż tak dużo nie daje. I że wtedy to one zaczną prze-, że one wtedy zaczną przegrywać. Co prawda się to im odpali, ta uczta, nie? Ale została znerfiona już z czterdziestu procent na dwudziestki piątki. Więc może faktycznie zrobimy sobie na końcu takie jakieś walki wysokopoziomowych istot i zobaczymy wtedy, jak Krybdra będzie sobie radziła. No bo ona, ona wtedy teoretycznie powinna odstawać. Właśnie.
Co takiego?
Ale trafiajcie, no. Te obsydianowe gargulce są najbardziej O P. No i jeszcze w tamtego się odbiło, nie? Przez to, że kliknął w tego, to odbicie trafiło w niego. Jakby tutaj fokusował, to by wtedy nie było szans, żeby się tam odbiło. Także trochę lipne zagranie ze strony gargulców, no ale ja nie wierzę w to, żeby sobie te gargulce poradziły lepiej, nawet gdyby ten cios wszedł tak jak należy, więc olać. Te krybdry i tak by to wygrały i tak. To bez problemu. Przecież one, one tak rżną, jeszcze, jeszcze biorąc pod uwagę to, że wyssanie poziomu przecież degraduje maksymalne H P, co za tym idzie, wyssanie poziomu też obrażenia zadaje nieuchronne. To jest tak naprawdę jakby kolejny sposób zadawania nieuchronnych obrażeń, pomijając kryty, otrucia, oparzenia i odmrożenia, nie? Po prostu obniżcie poziom. <laughs> Też H P zadacie, ten, no, no, no odbierzecie jakieś tam zdrowie, nie? A, tutaj by default który wygra? Tutaj będzie im... Nie, nie impas, nie. Wygrają te magolity by default. O, magolity mogą zranić jak najbardziej smocze lisze trucizną, ale smocze lisze... Chociaż możemy rozegrać, bo jakbym dał auto, to prawdopodobnie smoczy lisz nie będzie chciał czekać na to spaczenie, tylko będzie chciał uciekać. Więc tutaj nic nie zrobię, prawda? Bo to jest odporne, więc ty dajesz defa, ja to rozegram. To już mamy spaczenie, bijemy. Teoretycznie mają szansę te smoki to wygrać. Jeszcze rozdzielił truciznę, bardzo dobrze, niech sobie będzie. Niech sobie rozdzielają jak chcą. Tutaj jeszcze spaczenia nie mamy. I tu się zesrał już. No dajmy defa, no na defie przyjmijmy te ciosy lepiej. Może się to spaczenie odpali mimo tego. Mamy spaczenie, no to bijemy. Roztrzaskane pancerze mają. No ale nie, nie damy rady mimo wszystko. Ale całkiem solidnie się ich zraniło. Walka nie była, że tak powiem, tak bardzo jednostronna. Nie? Było, było całkiem spoko. Tutaj z upiornymi żmijami, no upiorne żmije tutaj nie mają nic do gadania, bo one zawsze będą biły śmiercią, więc to jest raczej by default wygrane dla magolitów.
Tutaj nic nie zrobią. Git. Dalej. No, tutaj demony powinny to zaorać. Hmm. Pancerzyk jakiś mi się tam odpalił pod koniec jeszcze. I nawet jednego zdążyły opluć. Zapluć. Zabić. Dobra. Spoko, spoko. Jednego zdążyli zabić. Miło. Zwierzę. No zwierzę nie powinny mieć tutaj podejścia. Zwierzę nadal są słabawe. No ja to tam Tiamata lubię, ale za zwierzem nigdy nie przepadałem. No to jest kiepskie po prostu. A teraz jeszcze terror jest do wyboru, nie? Jeszcze dru- drugi rozwój. Idziecie zwierzem albo w Tiamata, albo w terrora. Terror jest jeszcze fajniejszy. Znaczy no, terror obniża inicjatywę zamiast obrażeń, no to jest gorsze. Pod tym względem Tiamat lepszy, ale umiejętność terrora jest fajna, że jak mu tam zdrowie spadnie, to zaczyna wysysać poziomy i mieć wampiryzm. Także terror pod tym względem fajny jednak. No ale mógłbyś tam tamtego kliknąć. No ale no dobra, no jednego zabił. Okej.
Tak?
Spoko, spoko. A. E, odporność na truciznę. By default gargulce wygrywają. Nie da się ranić gargulców strażników trucizną.
Co takiego?
Dobrze, dobrze. Tutaj też jest odporność na truciznę. Czyli też magolity tutaj będą musiały uciekać. Gargulce by default wygrywają.
Mhm.
Czy kolejny też ma tutaj odporność na truciznę? Też ma odporność na truciznę, czyli tutaj magolity nie mają podejścia. Nic nie zrobią. Okej. To się wyjaśniło. Jak sobie tutaj poradzili. Dobra.
Mhm.
Smoczelisze. No tutaj e, impas, bo smoczylisz nigdy nie zostanie zraniony, żeby mógł bić się spaczeniem. E, więc no to jest remis. Tutaj się nic nie zrobi. Okej.
Tak?
Tutaj zobaczmy.
No, to chyba nie niepotrzebne. O, spaczeniem rani tego. Zbira. Spaczenie potężne. Potężne źródło. No ale dobra. Prawidłowo przegrały. No te zwierzę też muszą to przegrać. Nie ma innej opcji. Mm. Tyle.
Tak?
Mhm. Ty uciekaj, ty uciekaj. Ochrona przed roztrzaskaniem, ale tylko ochrona. No i roztrzaskują ich mocno. Jeszcze jak im H P spada, to pancerz im też się niszczy, ale... O, nie, nie, nie dokopali się chyba do wystarczającej inicjatywy. Znaczy nie, niby tam mieli już więcej, ale dopiero od kolejnej tury by to zadziałało, więc... No, smoki wygrały tutaj. Zostali roztrzaskani całkowicie.
Tak?
Ja w ogóle chciałem dać odporność na roztrzaskanie tym strażnikom. Skoro im pancerz spada wraz ze spadkiem H P, to właśnie to byłby taki sposób roztrzaskiwania ich, ale można byłoby im dać duży nadmiar pancerza miksturami, albo nawet dać miksturę do pancerza w trakcie walki. I to mogło być za mocne wtedy, <laughs> więc została propozycja odrzucona, żeby dostawali odporność na roztrzaskanie. Mm. Okej.
Mhm.
I jak tutaj? Obsydianowy gargulec powinien zaorać, nie? Zresztą te roztrzaskania muszą boleć bardzo, te gargulce biedne. No, nie zabiją nawet jednego smoka. Już tutaj roztrzaskania porobiły totalnie smoki mocne. No, fajnie, fajnie. Poradziły sobie całkiem nieźle. Tutaj był remis tylko. Tutaj jedna porażka. No, całkiem spoko.
Co takiego?
No, tam jeszcze były, nie? Te smoki. Tam trzeba jeszcze wliczyć w tutaj, że tutaj porażka, wiadomo, i tutaj porażka. Okej.
Mm. Tutaj w zasadzie te smoki powinny to wygrać. Ochrona teraz będzie. Paraliż. Paraliż. O. O. <laughs> Teraz już była odporność. Ta odporność się bardzo późno odpala, poniżej dziesięć procent, także jakby trochę inaczej te obrażenia zostały zadane, jakby dało radę, no to weszłaby im odporność i oni by wtedy nie mogli wygrać już. No, ale dobra walka. Mm. To była dobra walka.
Mhm.
Mm. No, już się odpaliła myjka. No nie, ale no trafiaj, panie. I nie klikaj tego. A, zresztą bez różnicy. Dobra.
Tak?
Tutaj dostały po mordach smoki. Czy tam po pyskach. Nie wiem, co one tam mają. Paszcze chyba.
Mhm.
Mm. Właśnie, wampiryzmy delikatne się odpalają tym gargulcom później, nie? Więc radzą sobie, ale niewystarczająco. Nie, ten już ostatni nie da rady. Chyba że otrucie nie wejdzie. Jeszcze zawalczy. Otrucie nie wejdzie. Odporność. Odporność. Paraliż, na paraliż się zmieniło. Gdyby się to nie zmieniło na paraliż, to byłoby dalej otrucie od śmierci i by to weszło. <laughs> I by wygrał. <laughs> Przez to, że się zmieniło na paraliż od trucizny, a że jest odporny na truciznę, to, to przegrał. No, bardzo fajna walka. Bardzo bliska.
Co takiego?
Dobra, dobra.
Mhm. No i dobra, i to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Tutaj to były te czarty, yeti, jakieś kolosy, władcy przestworzy, to było w innych materiałach. To co? W kolejnym odcinku te wszystkie demony za sobą, pomiędzy sobą będą walczyć, te gargulce, demony i tak dalej. No i zobaczymy przy okazji może kilka walk kryptry kontra T pięć. Może od razu. No zobaczymy. Zależy jak, jak długi materiał będzie. Na ten moment to będzie wszystko. Także dziękuję bardzo za uwagę. Byłem Skowron Piąty. Pozdrawiam i polecam. Na razie.